Cześć, witajcie po wakacyjno-urlopowo-przeprowadzkowej przerwie. Zaczynamy nową serię tygodnika M T B X C kropka P L. Jesteśmy, jak widzicie, w trochę nowej odsłonie, trochę się pozmieniało, ale tygodnik wraca i bez jakichś zbędnych wyjaśnień zaczynamy od aktualności. A jeśli chodzi o aktualności, no to na pewno trzeba wspomnieć o Mistrzostwach Świata w kolarstwie górskim, które właśnie się zakończyły. Na pewno trzeba powiedzieć o wyniku Mai Włoszczowskiej, która była szósta w wyścigu elity kobiet. Monika Żur zajęła siódme miejsce, które jest bardzo dobrym miejscem, jeśli chodzi o wyścig U dwadzieścia trzy kobiet. No natomiast jak sami zauważyliście na naszym fanpage'u i sami to doceniliście, chyba najlepszą robotę zrobił Marek Konwa, który awansował o bardzo, bardzo dużo miejsc i ostatecznie uplasował się na dwudziestym dziewiątym miejscu. Jeszcze kilka słów na temat Mistrzostw Świata. No to wyścig elity to była rozgrywka między dwoma graczami. Bardzo, bardzo mocno wystartował Nino Schurter i nam narzucał dosyć, dosyć mocne tempo. No oczywiście jak zwykle troszeczkę wolniejszy start Julien Absalon. Później tak na drugim, trzecim okrążeniu już oczywiście dojechał do, do Nino Schurtera i razem w sumie podążali przez cały wyścig. No tam nieznaczną przewagę na, na tych technicznych odcinkach robił sobie Nino. No i koniec końców właśnie przewaga jakby w tych technicznych momentach pozwoliła mu na zrobienie jakiejś bezpiecznej przewagi i, i zwyciężenie w tym wyścigu. No natomiast tempo obydwóch jest po prostu szalone i to, co oni obydwaj, zresztą obydwaj tam pierwsza trzydziestka na Mistrzostwach Świata czy pierwsza trzydziestka na, na, na Pucharze Świata to jest po prostu jakiś kosmos z innej galaktyki i I oglądanie tego w telewizji czy, czy, no, czy, czy w internecie to jest w ogóle jakieś wow, wow, co tam się dzieje. Jeśli wyścigi szosowe dzisiaj są troszkę mniej emocjonujące, te ataki są jakby w, na ostatnich metrach podjazdów i te przewagi są, są małe i te, tych emocji, no nie oszukujmy się, jest trochę mniej. No tak M T B w ogóle tutaj jest pff, ogień od początku do końca i, i coś się dzieje, zawodnicy odjeżdżają, dojeżdżają, no jednak X C robi naprawdę porządną robotę i oglądajcie relacje, bo naprawdę warto, nie? No i koniec końców w, w Vallnord pierwsze miejsce zajął właśnie Nino Schurter, drugi był Julien Absalon i, i trzeci był Andrzej Singh. Jeśli już jesteśmy przy tej czołówce Mistrzostw Świata, no to mm, wczoraj pojawił się na naszej stronie artykuł, w którym możecie sobie obejrzeć detale roweru Juliena Absalona. Także polecam ten artykuł, tutaj sobie możecie w niego wejść. Dla mnie największym mistrzem, jeśli chodzi o te mistrzostwa, był Greg Minnaar i to jak się cieszył po swoim przejeździe, który dał mu tymczasowo pierwsze miejsce. No oczywiście przy okazji Mistrzostw Świata należy wspomnieć też o tym, że no, kadra, którą wysłaliśmy, jest w ogóle bardzo biedną kadrą i No szkoda, że cały czas yy, związek nie zauważa tego, że czy może zauważa, może nie zauważa, to tam są pewnie jakieś ich rozgrywki, że wolą wystawić pełno ludzi na torze, bo tam mają jakieś szanse na wyniki, mają dofinansowania i tak dalej, bla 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 i koniec końców no praktycznie nie jadą juniorzy na Mistrzostwa Świata w M T B, no co jest no, smutnym faktem dla nas interesujących się tą dziedziną sportu. Oczywiście pełne wyniki z Mistrzostw Świata i nie tylko, wszystkie inne wyniki z minionego weekendu możecie sprawdzić na naszej stronie. Gdzieś tutaj sobie to wrzucimy. No oczywiście no, w wakacje sporo się działo i długo by do wszystkich rzeczy wracać. Ja na pewno będę wracał do wyścigu Sudety M T B Challenge, który był dla mnie na razie największą przygodą rowerową, jaką kiedykolwiek przeżyłem. I było to wspaniałe doświadczenie, które każdemu polecam. Te wakacje działo się wiele innych ciekawych kolarskich rzeczy. Mieliśmy Tour de Pologne w Polsce, o którym trzeba wspomnieć, bo to jednak jest wyścig World Touru i warto się chociaż nad tym jakoś zająknąć. Wyścig dla mnie sportowo dobry, dla, dla innych pewnie nie, są różne opinie. Natomiast realizacja skopana totalnie i przez to może wydźwięk tego wyścigu był taki fatalny. Brawo T V P Sport i tam T V P i, i wszyscy inni. Dziennikarze z, z T V P czy tam z T V P Sport, nie wiem do jakich oni należą redakcji, no dalej trzymają poziom, bo tutaj trzeba zaobserwować to, co się dzieje na Twitterze na przykład podczas teraz Vuelty i tam to chłopaki wrzucają, to jest no codziennie tam, codziennie jest Ameryka odkrywana naprawdę i to szacun, nie? Że szczególnie za ostatni jeden wpis to w ogóle. Jedną z ciekawostek, która też się wydarzyła na Vuelcie, no to była dyskwalifikacja Vincenzo Nibaliego. No to co zrobił, frajerska głupota i
Zone seem to be uh, suffering a little bit, but it uh, might just be a case that uh, he's decided to call it a day.
Masz klamkę? Ma.
But we've had confirmation that there is a minute and twenty seconds between this group containing Vincenzo Nibali.
sam nie wiem, co jest gorsze, takie zachowanie czy, czy doping, no ale to są Włosi, tego nie zrozumiesz. No i to chyba by było na tyle. No i standardowo pamiętajcie o tym, żeby wrzucać na Instagram wasze zdjęcia rowerowe z hashtagiem M T B X C P L. Jeśli wam to wideo się spodobało, to dajcie łapkę w górę i dajcie nam też suba. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia za tydzień.